Witamy w kolejnym odcinku naszego vloga. Z tej strony Ola
I Agnieszka. Dziś przedstawimy Wam naszą nowość, najnowocześniejsze hantle wibracyjne PowerVib, które dzięki swoim wibracjom pozwalają skrócić czas treningu, a także dotrą do najgłębiej położonych mięśni.
Aga, ale świetnie też wpływają na naszą skórę, wygładzają ją i ujędrniają, a przy odpowiednich ćwiczeniach są najskuteczniejsze w walce z tak zwanymi pelikanami. Panie będą wiedziały, o co chodzi.
Ola, a ja już przechodzę do parametrów technicznych. Hantle mają aż trzy poziomy intensywności wibracji i pracują w zakresie od osiemnastu do trzydziestu trzech herców, a na najwyższym poziomie, trzecim, gdy wibracje są najintensywniejsze, docierają do mięśni głębokich stawów i więzadeł, bardzo zwiększając ich wytrzymałość.
Jedna hantla waży trzy kilogramy, ale w łatwy sposób po odkręceniu jej nasadki możemy zredukować sobie ich wagę do dwóch i pół lub dwóch kilogramów.
To bardzo usprawnia nasz trening. Na bocznej pokrywie mamy wskaźnik naładowania baterii i poziomu wibracji. Nie musicie się martwić, że hantle rozładują się podczas treningu, ponieważ mają wbudowany akumulator i ładujemy je z zasilacza lub kablem U S B dołączonych do zestawu. Czas pracy hantli to aż dwie godziny.
Aga, dla mnie najważniejsze jest to, że dzięki wibracjom możemy skrócić czas treningu aż o pięćdziesiąt procent. A ponadto, tak jak już zaznaczyłyśmy, docierają do najgłębiej położonych mięśni.
Tak jak już właśnie wspomniałyśmy o dobroczynnym wpływie wibracji na stawy i więzadła, możemy powiedzieć, że PowerVib doskonale sprawdzi się dla osób borykających się ze schorzeniami nadgarstków, łokci czy barków.
Hantle PowerVib są doskonałym uzupełnieniem standardo-, standardowego treningu i mogą być wykorzystane niemal przy każdym ćwiczeniu, aby wzmocnić jego efekt. Ale najskuteczniej sprawdzą się w połączeniu z naszą platformą wibracyjną PowerBoard.
To co, Ola, na dziś już kończymy, ale czeka nas trening. Zostańcie z nami, bo pokażemy Wam przykładowe ćwiczenia.
Na dziś to już wszystko. Serdecznie dziękujemy za uwagę. Zapraszamy Was na kolejne odcinki naszego vloga.
Zostawiajcie lajki i zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, by nie pominąć kolejnych odcinków z vloga. Do zobaczenia!
Pa, pa!